Witaj! Wspaniale, że tu jesteś. Tworzysz historię, po prostu oglądając ten film. W tej właśnie sekundzie, w tym momencie wyruszamy razem w podróż, by odkryć tajemnice jednych z najbardziej enigmatycznych mieszkańców naszego kosmicznego sąsiedztwa. Galaktyk eliptycznych. Gdy myślisz o galaktykach, co widzisz? Piękne, wirujące spirale jak Droga Mleczna, prawda? A co, jeśli powiedziałbym ci, że to tylko część prawdy? Że większość galaktyk we wszechświecie to ogromne, tajemnicze elipsoidy, galaktyki eliptyczne? Dziś odpowiem na najbardziej fascynujące pytania o te kolosy kosmosu i pokażę ci, dlaczego to właśnie one mogą stanowić klucz do zrozumienia ewolucji galaktyk, a może i całego kosmosu. W naszej kosmicznej wędrówce zacznijmy od początku. Czym tak naprawdę są te tajemnicze galaktyki eliptyczne? Wyobraź sobie Drogę Mleczną, nasz własny gwiezdny dom. Widzisz te piękne, spiralne ramiona rozciągające się na miliardy kilometrów? W galaktykach eliptycznych ich nie znajdziesz. Zamiast wyraźnej struktury spiralnej z ramionami pełnymi młodych, gorących gwiazd, galaktyki eliptyczne prezentują nam gładki, owalny kształt, pozbawiony wyraźnych detali. Jak wyglądają? Wyobraź sobie gigantyczny obłok gwiazd o kształcie piłki do rugby albo ogromnej kuli. Nie ma tu dynamicznych ramion, wirujących mgławic, ani jasnych skupisk nowonarodzonych gwiazd. Ale nie daj się zwieść pozorom. Wewnątrz tych gładkich, eliptycznych kształtów kryją się miliardy, a nawet biliony gwiazd, starszych i bardziej czerwonych niż te, które widzimy w ramionach Drogi Mlecznej. To starożytne struktury, których historia sięga początków wszechświata. Ich gładki wygląd to nie oznaka spokoju, lecz świadectwo burzliwej przeszłości. To wynik kosmicznych kolizji, gwiezdnych fuzji i procesów, które trwają miliardy lat. A wszechświat to dynamiczna scena, na której galaktyki rodzą się, ewoluują i umierają. Droga Mleczna z jej pięknymi, spiralnymi ramionami nie zawsze będzie wyglądać tak, jak ją znamy. Jak więc powstają te gładkie, eliptyczne struktury? Czy rodzą się takie, czy może coś je kształtuje na przestrzeni miliardów lat. Astronomowie uważają, że większość galaktyk eliptycznych powstaje w wyniku kolizji galaktyk. Wyobraź sobie dwie galaktyki spiralne, takie jak nasza Droga Mleczna, zbliżające się do siebie z ogromną prędkością. Grawitacja zaczyna je do siebie przyciągać, deformując ich kształty i wywołując kosmiczny chaos. W końcu dochodzi do zderzenia. Gwiazdy, gaz i pył mieszają się ze sobą, tworząc gigantyczny, rozgrzany obłok materii. Spiralne ulegają zniszczeniu, a w ich miejsce powstaje nowa, bardziej chaotyczna struktura – elipsa. Za około 4 miliardy lat zderzymy się z galaktyką Andromedy, a nowa, większa galaktyka zwana Milkomedą przyjmie kształt eliptyczny. Jakie są największe galaktyki eliptyczne? Wśród nich znajdziemy prawdziwych gigantów, przy których Droga Mleczna wydaje się zaledwie drobinką pyłu. Galaktyki eliptyczne są zazwyczaj znacznie większe od swoich spiralnych kuzynek. Niektóre z nich mają średnicę ponad miliona lat świetlnych. Wewnątrz tych gigantycznych struktur znajdują się biliony gwiazd, setki, a nawet tysiące razy więcej niż w Drodze Mlecznej. Jaka jest największa znana nam galaktyka eliptyczna? To IC 1. Prawdziwy potwór kosmosu znajdujący się około miliard lat świetlnych od Ziemi. IC 1101 jest ponad 60 razy większa od Drogi Mlecznej i zawiera więcej gwiazd, niż jesteśmy w stanie policzyć.
Odkrycie takich gigantów jak IC wszechświata. Jak wiele jest jeszcze do odkrycia.
Co znajduje się w sercu galaktyk eliptycznych? W samym sercu Drogi Mlecznej czai się supermasywna czarna dziura Sagittarius A. Jej masa jest miliony razy większa od masy Słońca, a jej grawitacja pochłania wszystko, co znajdzie się zbyt blisko. Ale Sagittarius A to zaledwie drobinka w porównaniu z tym, co kryje się w centrach galaktyk eliptycznych. Tam również czają się supermasywne czarne dziury, ale o masach miliardy razy większych od masy Słońca. Naukowcy wciąż badają, w jaki sposób te supermasywne czarne dziury rosną do tak niewyobrażalnych rozmiarów.
Jedna z teorii mówi, że powstają one w wyniku łączenia się mniejszych czarnych dziur, które pochłaniają coraz więcej materii. Niezależnie od tego, jak powstają, jedno jest pewne: supermasywne czarne dziury w sercach galaktyk eliptycznych to jedne z najbardziej ekstremalnych obiektów we wszechświecie. Co czeka galaktyki eliptyczne w przyszłości? Galaktyki eliptyczne, te gładkie, owalne struktury, wydają się być uosobieniem spokoju i stabilności. W przeciwieństwie do swoich spiralnych kuzynek nie tworzą już nowych gwiazd. Ich zapasy gazu i pyłu niezbędnych do narodzin nowych słońc dawno się wyczerpały. Bez nowych gwiazd, które by je rozświetlały, galaktyki eliptyczne będą stopniowo tracić swój blask. Ich stare czerwone gwiazdy wypalą swoje paliwo jądrowe i zgasną, pozostawiając po sobie jedynie gęste, ciemne pozostałości. Białe karły, gwiazdy neutronowe i czarne dziury. Ale to nie oznacza, że galaktyki eliptyczne znikną całkowicie. Ich ogromna grawitacja będzie nadal przyciągać materię z otoczenia. Rozproszone gazy, pył, a nawet całe galaktyki karłowate. W ten sposób, choć same galaktyki eliptyczne będą coraz ciemniejsze, ich centra będą rozbłyskać jasnym światłem, stając się widocznymi z odległości miliardów lat świetlnych. Galaktyki are eliptyczne, Tajemnice Wszechświata. I tak oto, w tym momencie naszej podróży przez kosmos stajemy przed ogromem niewiadomej. Galaktyki eliptyczne, te gładkie, eliptyczne struktury, skrywają w sobie jeszcze wiele tajemnic. Ale jedno jest pewne. B, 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 N, R, N, All, by, ein, now, res, there is leper, sir, or rozumiecie ewolucję wszechświata, i miejsce, jakie w nim zajmujemy. Oglądaj do końca i napisz w komentarzu, czy Droga Mleczna stanie się galaktyką eliptyczną. Podziel się swoimi przemyśleniami na temat tych fascynujących struktur. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i kliknij, aby nie przegapić kolejnych fascynujących odcinków. Razem wyruszymy w nowe, ekscytujące podróże po rubieżach wszechświata.